Cześć moi drodzy, mam do nadrobienia Dark Zone'a, bo stało się tutaj bardzo dużo. Tytani są w niebezpieczeństwie. Podobno ma być jakaś nowa postać. Zostawcie lajka, obejrzyjcie ze mną do końca. Lecimy z tym, słuchajcie. No właśnie, to jest to. Pod prądem ich tu rażą. Ciekawe, czy im ktoś pomoże, tak swoją drogą. Ja z ketchupem to styjem. Jakby co, to też na live'ie było ten. Reagujemy. Jedyną karą dla zdrajców jest śmierć. O, Tytan TV Man wbija. Uuu. Jest i on. Wbija na rejon. O kurde. Ty, co jest? Ty, ohoho! Z rękami jakieś nowe ulepszenia ma. O kurde. Wow. Ty, na niego nie działają te prądy. Ten prąd na niego nie działa. <clears throat> Wow, ty, gościu ma nowe ulepszenia, totalnie. Nowe ulepszenia Tytana TV Mana. Teraz G-Man ich zdradził, nie? O kurde, ten też ma niezły arsenał. No ale to nie podziała na niego. Jej, ile teraz ma monitorów. Grubo. O kurka, nieźle. Powiem wam, że całkiem fajnie to wygląda. Tak jest, kciuk w górę, wy też musicie dać kciuka w górę. Fajnych ulepszeń się dorobił. Twoja drużyna robi bardzo źle, co? To jest astrotoaleta. Nadchodzi większe zagrożenie? Patrzcie, ty, to jest nawiązanie do oryginału. No to mamy 18 teraz, nadrabiamy wszystko. Ty, oni się dalej z skibidi toaletami biją? No nie wierzę. Przecież mieli sojusz z tym kolosem, nie? Ty, Elektroman został. Ty, jakiś przeżył, no nie, znowu TV Man pewnie ich tam... Chłopie, ty musisz uciekać, bo TV Man, o właśnie, uciekaj chłopie. O, o.
O kurka, będą się bili. Wow. <coughs> Kolego, uciekaj stąd. O co tu chodzi w ogóle? Tytan TV Man. Czemu oni atakują tych elektrycznych gości? O co chodzi? Uciekajcie, goście, będziecie mieli... Czemu on ich bije? Nie rozumiem tego. Patrzcie, ten szkielet. No nie gadajcie, że oni będą... No nie, z tym kosiarzem. O co tu chodzi? Słuchajcie, tu się już tak pogmatwało. Tytan TV Man zdradził ich? O kurde, TV Mani zdradzili tych. Ja cię gwiżdżę, co tu się kurka dzieje, ty? No i odcinek 19. Cześć, Luzak. <coughs> Nie rozumiem tego, słuchajcie, tu się tak pogmatwało to wszystko, że nie wiem. O nie, nie mówcie, że przejmą kontrolę nad tym elektrycznym. Ale czemu go chce zniszczyć? On chce go uratować, czy co? Wytrzymaj mój atak. Kurde, o co tu chodzi? Ja tego nie czaję teraz. Ej, to umiejętność tej TV Woman, nie? Ona tak zrobiła. Ty, ale co tu się dzieje w ogóle?
Ty, tytani wbili. Kompletnie nie czaję, o co tu chodzi, naprawdę. Cześć Mirosław, cześć. Patrzcie, TV Woman z tą. No ale to... Ej, o co chodzi, kurde, powiedzcie mi, bo wcześniej TV Mani wszystkich tych elektrycznych ludzi niszczyli. Ty, a teraz co się dzieje? O co tu chodzi? Czemu? A teraz są ziomkami. O co chodzi? Nie czaję. Ty, no serio nie czaję, naprawdę. Kubuś, wracam ze szkoły, pozdrawiam serdecznie. Ty, no naprawdę nie rozumiem. Nie rozumiem, co się tutaj wydarzyło teraz. Niech mi ktoś to wytłumaczy.